Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Gdy narcyz dręczy niewłaściwą osobę, musisz zainwestować tak wiele czasu, mając do czynienia z narcyzem. Musisz zainwestować tak wiele czasu, użerając się z narcyzem, by radzić sobie z tymi wszystkimi toksycznymi rzeczami, jakie robi, by się przed nim bronić. To jest dokładnie to, czego oczekuje narcyz. To jest to, czego chce od ciebie. Chce, żebyś się bronił. Chce, żebyś inwestował swój czas. Narcyz żywi się twoimi reakcjami. Stajesz się jego widownią, jego publicznością. Twoja uwaga, twoje reakcje dostarczają mu paliwa, które jest mu niezbędne do życia, które jest mu niezbędne niczym tlen. Jest mu ono niezbędne, by kontynuował swoje zachowanie. To daje narcyzowi akceptację. Wie, że otrzyma z twojej strony więcej uwagi, więcej czasu, poświęcenia. Wie, że to nastąpi, gdy będzie negatywny, zły, toksyczny. Wie, że otrzyma tego więcej, niż jak będzie pozytywny. Dlatego narcyz decyduje się na tworzenie problemów, trudności, niedogodności. Dlatego chce spowodować jak najwięcej zniszczeń. Chce zniszczyć, uszkodzić tyle, ile tylko się da. Narcyz będzie chciał przeszkadzać ci w tym, co robisz. Cokolwiek robisz, będzie to sabotował.
Będzie o tobie plotkować, będzie cię oczerniać. Rozpocznie kampanię oszczerstw, kampanię oczerniania. Będzie tworzyć różne fałszywe, zmyślone historie. Będzie niszczyć twoją reputację, twoje kontakty, twój wizerunek, tak by zwrócić na siebie uwagę, tak by otrzymał więcej atencji. Jest wiele nieszczęśliwych ludzi na tym świecie, których narcyz używa. Wykorzystuje ich tak, by uzyskać przewagę, by poczuć się lepiej. Narcyzowi łatwo jest kogoś sprowokować i spowodować problemy czy negatywne uczucia, negatywne emocje. Tego rodzaju osoby czekają, by zareagować. Są bardzo chętne, by zareagować. Dlatego narcyz zwykle rozpoczyna kampanię oszczerstw przeciwko tobie, posługuje się latającymi małpami. W ten sposób inni wykonują za niego pewne rzeczy. Inni odwalają za narcyza brudną robotę. Podczas gdy ty starasz się zajmować swoimi sprawami, starasz się pozostać pozytywny, nie chcesz brać w tym udziału, nie chcesz być częścią czegoś takiego, lecz narcyz nakłoni ludzi, by obrali cię na cel i byli w twoim otoczeniu, by powodowali trudności, by mieli o tobie złe zdanie, by o tobie plotkowali, mówili złe rzeczy za plecami. Narcyz tak manipuluje innymi, że czujesz ich oddech na plecach, czujesz ich spojrzenia, może nawet wytykają cię palcami. Narcyz doprowadza do tego poprzez szerzenie krytyki, negatywnych opinii na twój temat. Latające małpy, inni ludzie, którymi wysługuje się narcyz, są równie toksyczni. Czasami są świadomi, a czasami nie. Ponieważ są toksyczni, to chcą brać w czymś takim udział. Normalna, zdrowa, niezaburzona osoba nie będzie plotkować o innych, nie stanie się to tematem numer jeden.
Normalna osoba nie będzie się nad tobą znęcać, by móc poczuć się lepiej. Narcyz jest niczym rozgłośnia fałszywych informacji, fake newsów na twój temat. Emituje je czasem całą dobę, przez wiele tygodni, miesięcy, czego najczęściej nie jesteś świadomy. Ludzie się od ciebie odsuwają, czujesz się odizolowany. Narcyz to wszystko zaplanował i skrupulatnie realizuje, wykonuje krok po kroku, koordynuje działania tak, by ludzie wierzyli w jego zestaw pomysłów i opinii na twój temat. Narcyz najczęściej nie pozwoli ci nawet zabrać głosu. Nie będziesz mógł wyrazić własnego zdania, własnych pomysłów. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest tchórzem. Brakuje mu odwagi, by zmierzyć się z trudnościami, by zmierzyć się z oporem. Dlatego narcyz wykonuje cały swój plan tak, żeby nie było w stosunku do niego ryzyka, zagrożenia, tak by nie mógł sobie zaszkodzić, byś o niczym nie wiedział do ostatniej chwili. Narcyz wie, że jest słaby. Wie, że nie byłby w stanie sobie z tym inaczej poradzić, ponieważ gdyby istniało ryzyko, możliwość, że sobie zaszkodzi, to narcyz musiałby pomyśleć dwa razy, zanim coś zrobi, zanim cię zrani. Narcyz musi stworzyć sytuację, w której nie jesteś w stanie natychmiast do niego dotrzeć. Będzie zachowywać się w sposób pewny siebie. Będzie nadmiernie pewny siebie, ale to tylko iluzja. Narcyz zakłada, że nic nie możesz zrobić, lecz wszystko, czego potrzebujesz, to odpowiednich współpracowników. Wtedy narcyz bardzo szybko zmieni swój charakter. Znęca się nad ludźmi, ponieważ jest słaby. Brakuje mu odwagi, brakuje mu energii, brakuje mu celu. Narcyz nie jest odważny, dlatego stara się uniknąć zagrożenia, niebezpieczeństwa, znęcając się nad tobą. Jeśli byłoby ryzyko, że narcyz sam siebie zrani, to by się wycofał. Narcyz wycofałby się z konfrontacji. Szybko zmieniłby swoje postępowanie, swoją postawę. Zobaczyłbyś jego całkowicie inną stronę, inną stronę medalu.
Osoby, które podziwiają, akceptują czy wspierają narcyza, to również tchórze. Dlatego robią to, co robią. W przeciwnym wypadku przestaliby istnieć. Muszą zwracać na siebie uwagę poprzez przeszkadzanie ci. Wierzą, że nic z tym nie zrobisz, ponieważ w swojej głowie uważają, że są bezpieczni, że są chronieni. Uważają, że nic im nie zagraża, że nie zagraża im żadne ryzyko czy niebezpieczeństwo. Dlatego zabawiają się w najlepsze twoim kosztem, kosztem twojego bólu i cierpienia. Bawią się w najlepsze, znęcając się nad tobą. Wszystko to, ponieważ brakuje im odwagi. Łatwo ich przestraszyć, łatwo ich zranić. Dlatego starają się uniknąć ryzyka, trudności, zagrożenia. Starają się to osiągnąć poprzez sytuacje, w których nie możesz natychmiast do nich dotrzeć, odpowiedzieć. Jeśli byłyby inne warunki, to nie kontynuowaliby takiego zachowania. Mogą mówić różne rzeczy, mogą wydawać się bardzo pewni siebie, ale nie chcą, by sprawy potoczyły się konkretnie, nie chcą konfliktu, lecz go tworzą. Tworzą coś, co ma za zadanie cię irytować. Jeśli jest jakieś ryzyko, niebezpieczeństwo, to ich zachowanie zmieni się bardzo szybko. Dlatego nie pozwalaj się sprowadzać do parteru. Nie pozwalaj się ściągać na dno. Nie pozwól nikomu, by wpływał na twoje samopoczucie. Nie pozwól, byś przez kogoś czuł się źle ze sobą, myślał negatywnie o sobie. Tego właśnie chcą. Powinieneś patrzeć na nich z pogardą. To pasożyty, wampiry energetyczne, kreatury z samego końca łańcucha pokarmowego, które udają kogoś z samego szczytu. Nie zasługują na twój szacunek, nie zasługują na twoją uwagę. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.